Dwie różne bohaterki, dwa różne sposoby bycia na scenie i jedna Joanna Szczepkowska, która stosując terapię przez śmiech opowie o rzeczach ważnych i aktualnych. dziewiętnastego lutego na deskach Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Sędziszowie Małopolskim wystąpi Joanna Szczepkowska z monodramem Goła Baba.
Przyszedł czas na kolejny spektakl teatralny w Sędziszowie Małopolskim, tym razem z udziałem znanej aktorki.
Na naszej scenie pojawi się Joanna Szczepkowska ze swoim autorskim monodramem, raczej nawet monokomedią, którą napisała w dziewięćdziesiątym siódmym roku i występuje już od tego czasu na scenach całej Polski i za granicą, i my również będziemy mieli tą przyjemność ją oglądać.
Goła Baba to tytuł, jaki swojej sztuce nadała Joanna Szczepkowska, jednocześnie autorka, reżyserka i odtwórczyni głównej roli. Co się za takim tytułem kryje?
Tam gołej baby nie będzie, natomiast aktorka wciela się w dwie postaci kobiece. Te postacie są aktorkami, artystkami, które każda w inny sposób rozumie swój zawód. Jedna jest artystką przez duże A, czyli jest pięknie literacko się wypowiada, pięknie gra. Druga natomiast postać kobieca to uosobienie takiej tandety, szmiry, takiego dowcipu bardzo prymitywnego. Obydwie te postacie wchodzą w reakcję z publicznością. Z tego powodu są też różne śmieszne zachowania.
Bilety na monodram są już do nabycia.
Proszę wejść na naszą stronę internetową Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury. Tam będzie przełączenie na bilecik, gdzie będzie można zakupić bilet w cenie pięćdziesiąt złotych. Jest również oferta dla grup zorganizowanych, grupy od dziesięciu osób wzwyż. Cena biletu wtedy jest mniejsza, czterdzieści złotych.
Joanna Szczepkowska, polska aktorka filmowa, teatralna, publicystka, pisarka i poetka, laureatka wielu nagród aktorskich za swoje dokonania artystyczne. dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku zasłynęła z legendarnej wypowiedzi.
Czy pani pozwoli, że ja się zabawię w, w panią?
Proszę bardzo, proszę bardzo. We mnie, bardzo proszę.
Tak, <laughs> dobrze.
Ale możemy nie zamieniać się krzesłami.
Nie, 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 możemy.
Proszę bardzo, oczywiście.
Otóż gdybym y, była na tym miejscu, powiedziałabym tak, proszę państwa, y, czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku skończył się w Polsce komunizm.
Joanna Szczepkowska zagrała również w kilkudziesięciu spektaklach Teatru Polskiego oraz w takich produkcjach filmowych jak Czterdziestolatek, Ryś czy Popiełuszko – Wolność jest w nas.